Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, tym razem testującym. Dzisiaj będziemy testować produkt do rzęs, czyli jest to tusz do rzęs, który zakupiłam w Primarku. Jest to tusz do rzęs, który obiecuje wspaniałe rezultaty przy bardzo dobrej cenie. Jest zdecydowanie cena przyjazna dla kieszeni. Jest to tusz, który kosztuje 3 funty. W związku z czym naprawdę, jeżeli faktycznie efekty będą takie, jak tutaj na zdjęciach, które Wam za chwilę pokażę i takie będą rezultaty, jakie obiecują, no kochani, to będzie bomba po prostu lata. A może i całego roku 2019. Więc kochani, tak to wygląda. Pierwszy raz widzę tusz w opakowaniu, słuchajcie, w pudełku. To po pierwsze. Po drugie, tak jak widzicie, wygląda naprawdę atrakcyjnie. Jest w takim bardzo odblaskowym, srebrnym pudełeczku. Kartonik jest, powiedzmy sobie szczerze, dość konkretny. Jest zaklejony, więc cieszę się, bo wiem, że nikt tego tuszu nie dotykał. Dalej, mamy tutaj na boku takie zdjęcie przed i po użyciu. I zobaczcie, no jeżeli ja uzyskam taki efekt, to będę w niebo wzięta. Tusz kosztuje 3 funty, tak jak widzicie tutaj na naklejce. Co tutaj jest napisane, że mają być przede wszystkim dłuższe i bardziej podkreślone rzęsy bez sklejania, bez efektu sklejania. No i że 91% osób pytanych stwierdziło, że daje dramatyczną długość i gęstość. Ok. Jest tutaj też na opakowaniu informacja, że szczoteczka jest cienka, czy cienka, że jest szczupła szczoteczka, mała szczoteczka z elastycznymi gumowymi włoskami, która pomaga nam podnieść i pokryć każdą rzęsę dokładnie produktem. No i to tyle, tak to wygląda. Tutaj jest ta szczoteczka, żebyście sobie mogli zobaczyć. Taka naprawdę szczupła, chudziutka szczoteczka, co mam nadzieję będzie na plus, bo używałam, jestem przyzwyczajona w sumie, bo używałam teraz Essence tego zielonego tuszu, który Wam już wielokrotnie pokazywałam i on ma naprawdę ogromną szczoteczkę i czasami miałam, słuchajcie, problem, bo się tym tuszem mazgałam wszędzie. Teraz jak już troszeczkę przysechł, to dużo łatwiej mi się, że tak powiem, go używa, ale preferuję mniejsze szczoteczki, jest zawsze łatwiej. Więc kochani, poszukam nożyczek, otworzę, bo to jest tak dość dobrze zaklejone i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. I tak, kochani, tusz otwarty.
No, powiem, że naprawdę to pudełko mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie, jest bardzo konkretne. Sam tusz prezentuje się tak. Wonderlash, tak jak tutaj na pudełku było napisane. Mamy tutaj informację, że należy go zużyć w 6 miesięcy od otwarcia. Jest przeznaczony do użycia na oczach. Mamy tutaj takie oczko, czyli wiemy, że jest przetestowany, wiemy, że jest do użytku w okolicach oczu, co jest oczywiście bardzo ważne, bo wiecie, nie chcemy się oślepić. Nie testowany na zwierzętach, bo mamy tutaj króliczka, czyli świetnie. No i tyle. Tak jak mówię, użyć w 6 miesięcy po otwarciu. Jest wyprodukowany w Turcji i dostajemy tutaj 9 ml produktu, czyli standardowo myślę, że większa część tuszy do rzęs ma 9 ml. 9, 6 zależy, ale no 9 to jest dość przyzwoicie. I słuchajcie, bez większego gadania, bo już się rozgadałam na bardzo długo, zobaczmy, jak to działa. Otwieramy i widać, że jest naprawdę nowiutki, nieotwarty, nie upaćkany z żadnej strony.
1,
No, szczoteczka jest taka dość faktycznie plastikowa, z takimi bardzo króciutkimi rzęskami.
Quick.
Wiecie co? Ja normalnie nie wącham tuszy, bo one, no, tusz jak tusz, nie pachnie jakoś specjalnie, ale ten pachnie tak dziwnie słodko. Lukrecją. No, tutaj w Anglii w ogóle popularne są bardzo cukierki lukrecjowe. Nie wiem, czy będziecie wiedzieli, co to jest. W Polsce nie są popularne, nie, lukrecja nie jest popularna. Ale no, naprawdę pachnie tak trochę. Okej, no to ja się postaram tutaj dobrze, w miarę dobrze Wam pokazać. <clears throat> Wybaczcie za zbliżenie mojej twarzy. Ale chcę, żebyście zobaczyli tak dobrze, jak tylko się da, jak to będzie wyglądało. No i lecimy, słuchajcie.
Yeah! 4, 3.
Cross. Cracks. 48.
Czy wy to widzicie?
Yellows, yellows, yellows.
Tak serio.
Beep, boop, beep, boop, beep, boop.
Wow. <laughs> Okej. Okej.
1.
A więc tak. Pierwsze co powiem to to, że z racji tego, że te rzęski są bardzo, bardzo, bardzo króciutkie, one świetnie łapią rzęski, że te, wiecie, wypustki tutaj są bardzo krótkie, to bardzo dobrze łapią rzęsy, co pozwala na dokładne rozczesanie i takie, wiecie, wyciągnięcie. Więc to prawda, bo to akurat było na opakowaniu, że tak właśnie ma takie działanie.
Hair, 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 hair,
I ja się z tym oczywiście zgadzam. Zgadzam się,
hair, hair,
że bardzo łatwo właśnie łapie nasze rzęsy i je bardzo ładnie wyciąga.
hair, hair,
Teraz zróbmy drugie oczko i zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
cookie. Oh, cow.
Szczoteczka jest dość
Whoa, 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 whoa.
przyjemna w użyciu, znaczy przyjemna, no wiecie, nie drapie ani nic takiego, no bo z racji tego, że jest plastikowa, to często niektóre
Whoa, whoa, whoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
mają to do siebie, że po prostu tragicznie kłują przy użyciu, co zdarzyło mi się wcześniej już z tuszami z Essence. W ogóle taki jeden miałam, który już też nie pamiętam jak się nazywa, ale on miał tak twardą, słuchajcie, szczoteczkę z takimi dość
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 25, 28, 29,
długimi ząbkami i on był bardzo drapiący, bardzo drapiący. Ja mam nadzieję, że jesteście w stanie to zobaczyć, jak on właśnie ciągnie te rzęsy,
32, 33.
pokrywając je jednocześnie
Special sticker.
właśnie tuszem. Mam tylko...
5, 5, 5, deep crush, deep crush.
Okej. Słuchajcie, nie trwało to długo, także nie wymaga on jakoś specjalnie dużo pracy.
Deep 3.
Taki jest efekt, to jest jedna warstwa, tak jak widzieliście, nakładana przy Was.
S.
I powiem Wam, że ja jestem pod małym wrażeniem.
House. Whoa, whoa, whoa.
No może nie jest to taki efekt jak tutaj na opakowaniu, ale jak na moje rzęsy,
Whoa, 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 whoa.
to mnie się ten efekt bardzo podoba. Są na pewno wydłużone.
Oh.
A przez to, że bardzo ładnie szczoteczka rozczesuje te rzęsy, to wyglądają też na zagęszczone. Ja zazwyczaj nakładam tylko jedną warstwę tuszu. Rzadko kiedy poprawiam. Z tego względu, że ja bardzo nie lubię mieć rzęsy. Ja bardzo nie lubię mieć takich rzęs posklejanych i takich, wiecie, w ogóle niefajnych. I powiem tak, na takie wyjście codzienne to ta jedna warstwa w zupełności mi wystarczy.
Place it.
W zupełności. Mnie się ten efekt naprawdę podoba. Nie chcę tutaj za blisko <laughs> do Was podchodzić. Ale tak to wygląda. Nie wiem, jak to będzie na dolnych rzęsach. Ważna informacja jest taka też, że nie nabiera się zbyt dużo produktu,
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
z czym ja mam czasami problem, jeśli chodzi o tusze z Essence na przykład, że nabierają one dość
10, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, 21, 22, 23, 24,
sporo produktu czasami. No i oczywiście upaćkałam się po tej stronie.
25, 24, 24, 22, 22, 23, 24, 25, 26, 25, 28, 27, 29, 30, E,
Upaćkałam się strasznie. Jeśli chodzi o dolne rzęsy, to mam wrażenie, że nie wiem, ta szczoteczka
41, 42,
może tak trochę za dużo nakłada produktu na dolne rzęsy.
44, 44, 45, 34, 36,
Jestem ciekawa, czy jaki będzie efekt po dwóch warstwach.
45, 48, 49,
To oko ma dwie warstwy, na górnej to ma jedno.
49,
Pomijamy dół, bo dolne rzęsy nie polecam malować nim dolnych rzęs, bo tak jak mówię, ja narobiłam sobie strasznego bałaganu.
49, G.
I tak moje rzęsy wyglądają po dwóch warstwach. Słuchajcie, przyznam szczerze, że to jest
That's
Najlepszy tusz, jaki do tej pory używałam, jeśli chodzi o wydłużenie i rozczesanie moich rzęs. Szczoteczka jest świetna i bardzo dobrze łapie rzęsy, bardzo dobrze je rozczesuje.
I'm cozy.
Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Jedno, na co muszę zwrócić Wam uwagę, to fakt, że tusz już teraz jest dość suchy, co właśnie chyba robi ten efekt, bo gdyby był bardziej mokry, to rzęsy by oklapły, nie trzymałyby się tak dobrze i domyślam się, że przez to,
I'm too cold.
no, jeżeli będziecie używać go codziennie, to on nieco szybciej Wam wyschnie. Ale kochani, to jest tusz za 3 funty. To jest tusz za 3 funty, który ja na pewno, na pewno jeszcze kupię. To jest coś, co no, zaskoczyło mnie fenomenalnie, oczywiście w bardzo pozytywny sposób. Jeżeli szukacie czegoś takiego, co da Wam naprawdę sporo wydłużenia i moim zdaniem on wygląda bardzo ładnie, też może nie tyle zagęścił moje rzęsy, ile po prostu je bardzo ładnie rozczesał, co sprawiło, że no, wyglądają one po prostu pełniej. Także ja z tego efektu jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi się to podoba. Za 3 funty uważam, że jest świetny. Także jeżeli macie okazję, żeby go sobie wypróbować, to ja go zdecydowanie Wam polecam. Wypróbujcie sobie, zobaczcie same, jak to wszystko Wam działa, bo wiecie, co się sprawdza czasami jednej osobie, niekoniecznie sprawdza się drugiej. Także Wonderlash, jak dla mnie, dostaje kciuka w górę. Niektórzy porównują ten Wonderlash z Primarka do bardzo słynnego już w tym momencie tuszu do rzęs z firmy Benefit, który nazywa się They Real, który ma właśnie też bardzo wydłużać, pięknie rozdzielać, rozczesywać rzęsy. I ja nie mogę tutaj zrobić takiego porównania, bo nigdy nie używałam żadnego tuszu z firmy Benefit z tego i wyłącznie powodu, że one są ekstremalnie drogie. O ile dobrze pamiętam, to on kosztuje 19,90 funtów, w funtach oczywiście. A ja staram się nie kupować tuszy, które są droższe niż 10 funtów. <laughs> Może to skąpstwo, ale ja po prostu uważam, że za 10 funtów już naprawdę możemy kupić świetny tusz do rzęs i 20 funtów to jest lekka przesada, więc jeżeli to jest w jakimkolwiek stopniu porównywalne do tego za 20 funtów, kochani, nie ma się nawet na co oglądać. I tak, kochani, wygląda efekt tego tuszu. Tak jak mówię, trochę nie podoba mi się, jak on wygląda na tych dolnych rzęsach.
Ale nie ma problemu, do dolnych rzęs mogę używać czegoś innego. Nie zawsze tuszuję dolne rzęsy też. To, jak prezentuje się na górnych rzęsach, zdecydowanie wygrywa, że tak powiem, moje serce i no, z tego i tylko i wyłącznie z tego względu serdecznie go Wam polecam. Uważam, że to jest bardzo dobry produkt za 3 funty, więc jeżeli macie okazję, będziecie mieli okazję może go przetestować, czy sobie zakupić, to uważam, że zdecydowanie warto. Dziękuję Wam, kochani, bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten test był przydatny i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!